Kaszubski Zakątek to myśmy tak sobie nazwali, że tak powiem, na potrzeby właśnie tej chwili, na potrzeby naszej bytności tutaj. Jesteśmy tutaj od czerwca do września, a Kaszubski Zakątek dlaczego? No to jest targowisko miejskie we Władysławowie, oczywiście na ulicy Morskiej. Zapraszamy. A Kaszubski Zakątek dlatego, że mamy tylko lokalnych wystawców. Tylko wystawców to. I praktycznie każdy towar, każdy produkt, który tutaj się znajduje, jest towarem okolicznych wytwórców, małych, lokalnych, kaszubskich. Więc jeżeli Państwo jesteście w okolicy, to serdecznie zapraszamy. Zaprosiliśmy więcej osób, no chcieliśmy, żeby było więcej, że tak powiem, tak zwanego rolnictwa, tak. Co któryś weekend, harmonogram jest wywieszony tutaj na plakatach, będą odbywały się występy różnych zespołów. Głównie to są zespoły lokalne, ale nie tylko.
A ja osobiście zajmuję się grafiką akwafortą. Żeby wykonać odbitkę, to najpierw trzeba wykonać właśnie taką blachę, matrycę i dopiero kwasem wytrawić i dopiero później odbić taką grafikę.
Po drugiej stronie ceramika.
Po drugiej stronie jest ceramika. W sumie wspólnie z córką prowadzimy pracownię, więc dlatego mamy też dwa miejsca. Zajmujemy się również ceramiką. No i mamy takie różne gadżety, tutaj właśnie o tematyce nadmorskiej, takie na przykład kutry wypalane w technice raku. Jest to taka japońska technika, w której się wypala w piecu zewnętrznym, potem wrzuca w trociny, one się kopcą i stąd uzyskujemy czerń, tak? Im bardziej czarna nasza praca, tym lepsza.
Same słodkości, a szczególnie jeśli tu chodzi o nasze stoisko, to można właśnie kupić sękacza kaszubskiego, który tutaj jest takim naszym regionalnym produktem. Właśnie może nie jest mało kaloryczny, ale tego właśnie jest bardzo dobry, tak, bo zawiera dużo jajek, cukru, tak, masło, same naturalne składniki. Jego jakość jest bardzo wysoka i smaczny po prostu przez to.
Nasz śledź tradycyjny kaszubski z ziemniakiem pieczonym. Tu mamy taki piękny piec, w którym pieczemy te ziemniaki i serwujemy danie obiadowe. To jest obiad nasz kaszubski, który my jemy co piątek, a wczasowicze mogą sobie zjeść częściej. Także zapraszamy tutaj na to nasze stoisko, na nasz tradycyjny obiad, pulki ze śledza.
Ale mamy też i sledz pieczony, i mómë téż szmult.
Tak, śledz pieczony je z cebulą, baro fejn zalewa, także Też polecam tego śledzia. Jest chleb ze smalcem, nasz też wybór, ale też można sobie na przykład kupić i zabrać do domu zamiast magnezika. Proponuję słoiczek z naszym produktem lokalnym i tradycyjnym.